Cześć! Dzisiaj filmik pytanie i prośba do Was. No posłuchajcie, ten kanał na, akwarystyczny na YouTubie, który prowadzę, to taka zabawa, taka zabawa, która mnie wciągnęła, spodobała mi się i z tego co widzę, yy, wielu z Was też. Bardzo dziękuję za to. Ale słuchajcie, pomóżcie mi zrozumieć, o co chodzi. Już mówię. Są różne filmy. Wiadomo, ja też nie oglądam wszystkich, nawet na kanałach akwarystycznych. Wybieram sobie, co tam chcę obejrzeć. Ale jeżeli film spełnia wszystkie podstawowe, teoretyczne warunki, czyli nie jest zbyt długi, bo trwa cztery, pięć, sześć minut, czyli nie zniechęca na dzień dobry, ma atrakcyjną miniaturkę, która zachęca do kliknięcia i ma atrakcyjny temat, atrakcyjny tytuł, to dlaczego jeden z filmów ma oglądalność na poziomie trzydzieści czterdzieści tysięcy, może więcej nawet, a inny ledwo dobija do tysiąca, czy ledwo przekracza tysiąc? O co chodzi? Gdzie jest błąd? Co zniechęca do takiego filmu? I podam Wam konkretny przykład. Wytłumaczę Wam to na konkretnym przykładzie, na filmach z mojego kanału, czy na konkretnym filmie właściwie z mojego kanału. I będę miał do Was prośbę. Posłuchajcie. Chodzi mi konkretnie o mój film sprzed ponad siedmiu miesięcy pod tytułem Czy ryby czują smak? Restauracja w akwarium. No i słuchajcie. Patrzyłem przed chwilą, ma dziewięćset siedem wyświetleń, czyli no nędza straszna. Ale dlaczego? Fajna miniaturka według mnie. Nie najgorszy tytuł i ciekawy temat. Uważam, że ciekawy temat. No ja bym kliknął na taki film, żeby obejrzeć i dowiedzieć się, czy ryby czują smak, albo w jaki sposób ten smak czują, czy w jaki sposób to sprawdzam, czy no, no nie wiem, no jakieś tam pytania by mi się tutaj pojawiły, gdybym zobaczył taki tytuł i miniaturkę filmu. Nie będę go tutaj wklejał teraz w tym momencie, bo nie chcę go na chama jakoś promować na siłę, ale na końcu tego filmiku zamieszczę link do niego, zamieszczę ten też link w opisie. I moja prośba jest taka, zobaczcie ten film, nie musicie go oglądać całego, zobaczcie ten film i powiedzcie mi, co z nim jest nie tak. Powiedzcie mi po to, żebym w przyszłości nie popełniał takich błędów, żeby ten kanał był coraz lepszy, żeby się rozwijał. Ale co z tym filmem jest nie tak, że nie chcecie go oglądać?
Bo tu nie chodzi o moją skromność, czy zarozumiałość, czy nie wiadomo o co, bo ja uważam, że ten film jest dobry. Nie, nie o to chodzi. Film według mnie jest ciekawy tematycznie, ale was nie zainteresował. Dlaczego? Chodzi o temat, chodzi o to, że to jest jakiś, nie wiem, słaby temat, głupi temat, że wszyscy to wiedzą, albo nikogo to nie interesuje. Co jest nie tak z tym filmem? Co jest nie tak z tym tematem?